I tak naprawdę tutaj leży klucz. I teraz jeszcze odpowiedź na pytanie, które często słyszę. Czy taka praca w grupie jest gorsza niż spotkania jeden na jeden? I teraz to nie jest kwestia lepsze, gorsze. To jest kwestia, co bardziej adekwatne jest dla mnie na tym etapie drogi. Terapia indywidualna ma swoje ogromne zalety, bo to jest pełne dopasowanie do ciebie, możliwość wchodzenia w bardzo osobiste, czasem trudne tematy i tempo totalnie szyte na twoją miarę. Ale grupa ma inne zalety. Widzisz, że nie jesteś sam, sama z tym, co przeżywasz. Słyszysz, jak inni nazywają coś, co ty czułeś albo czułaś od lat, a jednocześnie nie miałeś słów, jak to wytłumaczyć. Korzystasz z tego, że kilka, kilkanaście osób idzie w podobnym kierunku i wspólnie wzmacnia te procesy. Więc to nie jest tak, że coś jest lepsze albo gorsze, to jest po prostu inne. I jedno i drugie ma swoje plusy i minusy. I jedno i drugie może przynieść bardzo duże korzyści, z tym, że w zupełnie inny sposób. I teraz, jeśli jesteś w ostrym kryzysie, zmagasz się z poważnymi zaburzeniami, które wymagają opieki psychiatrycznej, terapii indywidualnej, to wtedy powiem wprost, ten program nie ma zastąpić terapii. To jest też bardzo ważne. On może być kiedyś wsparciem, dodatkiem, ale nie podstawą. Natomiast jeśli w miarę funkcjonujesz, głównym twoim bólem jest utknięcie, powtarzalność schematów, życie na pięćdziesiąt, siedemdziesiąt procent. Masz już odrobinę świadomości siebie, ale brakuje ci przejścia w działanie i w nowy poziom sprawczości, to jest bardzo możliwe, że właśnie grupa będzie dla ciebie idealnym formatem.